Halo, kurwa.
Siema morda, co tam, wstałeś?
Y, kurwa, jest sobota, piąta. Oszalałeś?
Wstawaj, tracisz dzień bez kitu.
Kurwa, jesteś nieznośny jak ta twoja lekkość bytu. Po co w ogóle dzwonisz mi tu?
Kończę wypełniać krzyżówkę w miesięczniku. Wcale nie jest łatwo odgadnąć hasło, no, a wycieczka nagrodą. Jeśli wygram, to opłacą kumplu wszystko. Hotel, żarcie, alko. Szkoda tylko, że nie przyszłość.
No, to się nazywa być kulturystą.
Pewnie, taką wycieczkę przyjmę chętnie, bo pięć G nieźle kieszeń trzepie. Pod tym względem to wiesz co?
Yy, być najebany is better? Ty się weź za epkę, zamiast myśleć o wakacjach.
Na to, to ja jeszcze czas mam.
Ach, no tak, prokrastynacja.
Co do epki, to chyba z niej nikt nie skmini nic. Opisałem swą historię własnym wersie słowem. To już nie czeski film, ale czeska powieść. Choć jest w niej groteski trochę. Teraz myślę o przekazie tak, żeby skumali wszyscy.
<laughs> Napisz chuj dupa cycki i po wszystkim. Tak w ogóle, mordo, to chyba pora się ogarnąć, co? Żeś się zjarał, tak że przechodzi mi słuchawką swąd, a taki dobry chłopak jesteś. Wiesz, mam pytanie, które dręczy mnie trochę. Czy możesz być jeden dzień trzeźwy?
Nie! Dobra, kończę, bo już sobie wypisałem wszystko.
Ta? I co ci wyszło?
Hip-hop.